Ukochani przez Pana Jezusa, czyli ukochani przez Eucharystię, ukochani przez Przenajświętszy Sakrament, bracia i siostry. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy opis, jak ma wyglądać Pascha. Trudne słowo, ale myślę, że, że się już do niego przyzwyczailiśmy. Ostatnia wieczerza Pana Jezusa z Jego uczniami, którą przed momentem przeczytałem, w zasadzie tylko jej fragment, to była Pascha żydowska. Przypomnę, że to było święto, coroczne święto w nawiązaniu do tego, co się wydarzyło z narodem wybranym w Egipcie. Oto po niewoli w końcu naród wybrany mógł pójść do ziemi obiecanej, do Kanaanu. A ta noc, w którą wychodził, była pierwszą nocą paschalną. I na jej pamiątkę co roku Żydzi obchodzą siedmiodniową uroczystość Paschy. Siedem dni, bo w nawiązaniu do stworzenia świata, tak jak Pan stworzył świat, co prawda w sześć dni, ale siódmego odpoczął, tak świętowanie tej uroczystości ma mówić człowiekowi, że trzeba stać się nowym człowiekiem. Zrzucam z siebie ten balast. Niestety często siebie zawodzę, grzeszę, popadam w niewolę już nie tylko egipską, ale przez moją głupotę wpadam w grzech. Jak to dobrze, Panie Boże, że mi zrywasz te kajdany. Ile razy, bracia i siostry, tego doświadczamy w sakramencie pojednania. Ile razy nie jeden z nas idzie, czasami z łzami, nieważne czy zewnętrznymi, czy wewnętrznymi. Jak to dobrze, Panie Boże, że nam przebaczasz. Jak to dobrze, że z niewolników czynisz nas ludzi wolnymi, że stajemy się wolni dzięki Twojej łasce. Ale chcę jeszcze troszkę więcej nawiązać do tej Paschy, żeby wyciągnąć, mam nadzieję, bardzo ważny eucharystocentryczny wniosek. W ogóle, jak tak się śledzi wolę Pana Boga w całej historii zbawienia, to On ciągle ludzkość zaskakuje. I mimo że Pan Bóg wchodzi w tory, po których kroczy człowiek, to jednak jak człowiek da się pociągnąć Panu Bogu, to Pan Bóg go wyrywa z tych torów, które są dla niego balastem. Tworzy nowe ścieżki i tak samo jest w przypadku Paschy. A na dowód tego podam parę punktów, które pokazują, że z jednej strony Pan Bóg, ustanawiając to święto, Nie odkrywał niczego nowego, bo, bo pewne święta były obecne nawet w narodach, które Jego nie czciły jako jedynego Boga. A jednak Pan Bóg, mówiąc swojemu ludowi, że ma świętować Paschę, wprowadzał nową treść. To jest coś niezwykłego u Stwórcy i Zbawiciela. I teraz przechodzę. Krok pierwszy. Znane nie tylko w religii żydowskiej było to, że ofiarowywało się zwierzę na cześć Boga, którego się wyznaje. W przypadku Żydów, a teraz dotknę celowo naszego również ojca, patriarchy Abrahama, było przecież tak, że jak on wszedł na górę Moria z Izaakiem i w końcu przekonał się, że Pan Bóg nie chce śmierci jego syna, to pojawił się zwierzak, baranek. I tego baranka Abraham złożył na ołtarzu całopalnym. W całej historii zbawienia Żydzi nawiązywali między innymi do tego Abrahamowego znaku. Baranek był zabijany, zwierzę było zabijane i było położone na ołtarzu całopalnym. I teraz Pan Bóg mówi, świętujcie Paschę, zabijcie baranka, ale... I tu zaczyna się nowa treść, której do tej pory nie było w żadnej religii. To wprowadza Pan Bóg. On zawsze, tak jak powiedziałem parę chwil temu, prowadząc człowieka, nadaje mu nową jakość. Mimo że człowiek powtarza nawet stare zwyczaje, to idąc śladem Pana Boga odkrywa nową jakość. Co zrobił Pan Bóg? Powiedział, zabijcie baranka, ale proszę, nie składajcie go na ołtarzu całopalnym, tylko go zjedzcie. On ma być waszym pokarmem. To się normalnie nie wydarzyło wcześniej. Tego nie znała żadna religia. To była nowość, to było objawienie Boże. To poniekąd na marginesie jest taki mały argument i dowód na to, że nasza religia jest objawiona. Myśmy sobie sami tego nie wymyślili, bo gdybyśmy pozostali jedynie w prawach naturalnych, to byśmy pewnie nadal składali zwierzęta na ołtarzu całopalnym. Aż tu nagle się dowiadujemy, dzięki temu, że przychodzi do nas przez Bożego Ducha tchnienie, że nie mamy tego baranka spalić całkowicie, tylko mamy go zjeść. I Żydzi zaczynają to czynić. Zaczynają tego baranka spożywać. Idźmy dalej.
To w pierwszym czytaniu padło. Pan Bóg powiedział, a jak zasiądziecie do Paschy, to macie być ubrani nawet nie uroczyście, dlatego że strój na Passze ma nawiązywać nie do tego, że jesteście najedzeni, że jesteście wypoczęci. Nie. Wasz strój ma nawiązywać do tego, że jesteście umęczeni, utrudzeni, że jesteście pielgrzymami w drodze. I nawet to w pierwszym czytaniu dzisiaj słyszeliśmy. Macie włożyć sandały, macie trzymać w ręku laskę i biodra macie mieć przepasane. To jest strój pielgrzyma, nie człowieka, który idzie na biesiadę i wypoczywa. To jest uczta, uczta paschalna kogoś, kto idzie za Panem Bogiem. Znów zróbmy krok dalej. Jak pieczono na ogniu tego baranka? Brano dwa drewniane kije i żeby na ruszt tego baranka wsadzić, to przebijano baranka jednym kijem drewnianym i drugim. I wychodził krzyż. I wtedy na tym ogniu baranek był opalany i do, dopiero później był spożywany. Kolejna rzecz. Pan Bóg powiedział, a to, co zostanie z tego baranka, nie wolno wam wyrzucać. Musicie zadbać nawet o najmniejszą cząstkę baranka, którego macie spożyć. To, co zostanie, nie wolno wyrzucić do śmieci. Trzeba spalić w tym samym ogniu, żeby baranka nie sprofanować. Idźmy dalej. Co z krwią baranka? Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że ona była wylewana ze zwierzęcia i wlewana do kielichów. A później ta krew była przeznaczona, przeznaczana na znaczenie drzwi domów, w których mieszkali Izraelici. Ja celowo mówię o tym nie dlatego, żeby zrobić dzisiaj nam wykład egzegetyczny czy historyczny o religii żydowskiej, tylko ja podejrzewam, bracia i siostry, że już subtelnie wyczuliście, po co ja to mówię. To jest coś niewiarygodnego, że ta ofiara barankowa jest zapowiedzią ostatniej wieczerzy. Żydzi jeszcze o tym nie wiedzieli.
I przykro się patrzy na historię zbawienia, że wielu nie rozpoznało w tym baranku prawdziwego baranka, którego wskazał później parę wieków później Jan Chrzciciel, mówiąc: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Wielu zaślepionych nie zobaczyło w Jezusie z Nazaretu swojego Zbawiciela. Ale to właśnie On jest tym barankiem, który wisiał na krzyżu. To nawiązanie do opalania baranka. W Piśmie Świętym w Starym Testamencie jest również dopowiedziane, tego nie powiedziałem przed momentem, ale to muszę jeszcze rzucić, chociaż tych elementów jest o wiele więcej. Kiedy będziecie palić te cząstki baranka, które pozostały, żeby nie była najmniejsza cząstka baranka sprofanowana, nie łamcie kości baranka. Niech on będzie przez was w całości spożywany. Proszę zobaczyć, że jak nasz Pan zawisnął na krzyżu, to wbrew prawu rzymskiemu zadecydowano, że nie połamano mu kości. Jemu nie, jednemu nie. Oto baranek na tym drzewie, jednym i drugim zawieszony, na ogniu Bożym spalany. A jego krew? Przecież to ostatnia wieczerza, gdzie nasz Pan powiedział, że kto będzie spożywał Jego w chlebie i winie, dzisiaj spożyjemy pod dwiema postaciami przenajświętszą ofiarę, Eucharystię. To macie pomalować tą krwią drzwi waszych domów. Już ojcowie Kościoła mówili, że my, kiedy spożywamy nawet tylko hostię, to w całej hostii jest również krew Pana Jezusa. Naznaczamy nasze usta, tak jak one są znakiem tych drzwi naszych domów. Ale znów idę krok dalej. Tak jak Pan Bóg powiedział w Starym Testamencie, najmniejsza cząstka, żeby nie była sprofanowana. To się znikąd nie wzięło, że my uważamy, żeby najmniejsza partykuła Najświętszego Sakramentu nie była sprofanowana. Nie była. Żeby najmniejsza cząstka nie spadła na podłogę. Żeby najmniejsza cząstka nie była przez nas podeptana. O tym mówi nawet Stary Testament, Stare Przymierze. A czym jest Eucharystia, bracia i siostry?
Jesteście zmęczeni często, szczególnie na mszy niedzielnej. Cały tydzień za wami, cały tydzień przed wami. Jesteśmy. Jesteśmy wypoczęci ekstra chyba tylko w miesiące wakacyjne, a może nawet wtedy nie, bo dziecko zachoruje, albo trzeba się zająć starszymi rodzicami. Problemów bez liku. Czy nie o tym mówiła Pascha? Ma być ubrany w taki sposób, że jesteś gotowy, gotowy do wędrówki, jesteś pielgrzymem, nawet nie możesz wypocząć. Nie przychodzę na mszę, żeby wypocząć. Jestem zmęczony, utrudzony, ale Pan Bóg widzi to moje jarzmo i bierze do swojego serca i mi pomaga iść dalej. On mnie niesie. Gdyby nie Eucharystia, już by dawno padł, a ona mnie przemienia. Ona jest pokarmem, moim pokarmem pielgrzymim. I potrzebuję Ciebie, baranku, którego zabijam moim grzechem. Potrzebuję Ciebie, Panie. Pomagaj mi iść ku niebu. Jeszcze jedną rzecz chcę dorzucić. Ciągle w tym samym temacie, chociaż trochę odrywając się już od Starego Testamentu. Powiedziałem w komentarzu przed mszą świętą, nie powiedziałem niczego nowego, że każda msza, nieważne czy jest sprawowana w małej kaplicy, czy w bazylice, to dodałem już na początku mszy. To jest przeniesienie nas na Golgotę, także do pustego, do pustego grobu. Historia liturgii różne formy mszy świętej nam ukazuje. Do wczesnego średniowiecza homilia była zjednoczona z liturgią eucharystyczną. Ale ze względu na protestantyzm po Soborze Trydenckim stwierdzono, że kazanie będzie wyodrębnione od liturgii eucharystycznej, dlatego że u protestantów przede wszystkim liczy się ambona, kazanie, homilia, mowa motywacyjna. I wtedy Kościół katolicki dla obrony Eucharystii powiedział, odrywamy homilię od mszy świętej, dlatego wielokrotnie na mszy trydenckiej kapłan zdejmował ornat, odkładał go. Często kazanie było na początku mszy świętej. Ambony budowano jakby parę metrów od ołtarza, dla zaznaczenia tego, że ważniejsze mimo wszystko od kazania jest to, co się dzieje na ołtarzu. Możesz być na najnudniejszej homilii we wszechświecie. Możesz być na mszy, gdzie kazanie mówi ksiądz, który w ogóle daru przemawiania nie ma, ale się stara. To nie jest najważniejsze.
Bo to słowo, które staje się ciałem, nawet przez to słabe narzędzie, którym jest kapłan, może jest chory, zmęczony, nie oczekuj od niego gwiazdorstwa. Nie oczekuj od niego, że cię porwie, że będzie ciągle ciebie motywował, żebyś był porządnym katolikiem. Nie, niech ci sama liturgia eucharystyczna wystarczy, bo jak masz wiarę, to przyjdziesz na mszę. Niezależnie od tego, jakie jest kazanie i jaka jest homilia. I to chciał przede wszystkim Sobór Trydencki nam ukazać. Tu się dzieje rzecz najważniejsza. Natomiast po Soborze Watykańskim drugim wrócono do tej tradycji ze wczesnego średniowiecza. Na nowo połączono homilię z liturgią eucharystyczną. Ale jedną rzecz muszę dopowiedzieć. To jest całość, to co się teraz dzieje. I to kazanie ma sens. I za chwilę, gdy podniosę chleb i wino, to wszystko ma sens. Słowo staje się ciałem. Ale obecnie jest niebezpieczny trend, że wielu ludzi zapomina, że tu rzecz najważniejsza się dzieje. I bywają osoby, którym tak zależy na tym, żeby wszyscy księża byli złotouści, że większe oczekiwania religijne są skoncentrowane na kazaniach, a nie na Komunii Świętej. I być może Kościół znowu będzie musiał nas pstryknąć w nos i powiedzieć: nie, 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 nie biegaj tam, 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 tam. Wykorzystuj, jeżeli Duch Święty da ci porządne słowo, dobrą mowę motywacyjną, ale żeby nie było przeakcentowania, że to jest najważniejsze, a to już się nie liczy, bo to jest ważniejsze niż to, chociaż wszystko jest jednością. Kościół, jak widać w historii, czasami musiał położyć inne akcenty w zależności od pokus, które wychodzą z człowieka. Ostatecznie mówię o tym, żeby powiedzieć, bracia i siostry, że słowo jest ważne i niech Pan Bóg, szczególnie mi jako proboszczowi, błogosławi, żeby tym słowem unosić moją duszę i wszystkich obecnych na mszy świętej, bo wiara rodzi się ze słuchania. Ale nawet jeżeli Pan Bóg pewnego dnia odbierze mi głos, albo darmowy, to i tak będę mógł sprawować przenajświętszą ofiarę eucharystyczną. I ona jest najważniejsza. Ona. Pamiętajmy o tym, że kto spożywa Jego ciało i pije Jego krew, ma życie wieczne, mówi Biblia. Nie kto słucha słowa. Ten, kto słucha słowa, wzbudza wiarę, która jest potrzebna do tego, żeby mieć życie wieczne po spożyciu Eucharystii. A podsumowując, Róbmy wszystko w naszej parafii, by, by każda msza święta była celebracją nie nas. My jesteśmy tylko pielgrzymami. Mamy mieć sandały, laskę w ręku. Idziemy. Jesteśmy w drodze ku niebu. Każda Eucharystia ma nam przypominać, że ziemia nie jest naszym ostatecznym celem. Róbmy wszystko, by nie profanować Pana Jezusa, baranka. I róbmy wszystko, by na każdej mszy świętej widzieć to dobro, jakie On dla nas uczynił. Niby dwa tysiące lat temu, ale ono ciągle trwa i się dla nas staje. Amen.